Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wrap up, czyli podsumowanie zeszłego miesiąca. Tym razem będzie to kwiecień i w kwietniu udało mi się przeczytać 11 książek, z czego dwie książki były to audiobooki. I kwiecień rozpoczęłam od książki, którą w sumie zabrałam, żeby troszeczkę odsapnąć od literatury wyższej. Jest to Księżniczka incognito. Jest to z pewnością książka dla młodszego czytelnika, ponieważ ja wyczuwałam niektóre wątki, które nie do końca mnie już interesowały ze względu na mój wiek. Mamy tutaj historię dwóch dziewczynek, które trafiają do jednej szkoły. Co więcej, trafiają do jednego pokoju, ponieważ jest to szkoła z internatem. Jedna z tych dziewczynek całe życie chciała być księżniczką, a druga jest księżniczką. Z tym, że nie do końca chce spełniać swoją rolę, nie do końca chce żyć tak, jak powinna. I w wyniku pewnych sytuacji, pewnych nieporozumień dziewczynki zamieniają się tożsamościami. Jest to książka, tak jak mówię, z pewnością dla młodszego czytelnika. Język nie jest wymagający, ale z drugiej strony jest to książka, którą czyta się bardzo przyjemnie. Jeżeli na przykład jesteście fanami filmów typu Pamiętnik Księżniczki, chociaż oczywiście to jest też książka, więc jeżeli jesteście fanem Pamiętnika Księżniczki czy innych tego typu książek, filmów, to myślę, że to jest bardzo dobry wybór. Tak jak mówię, rekomendowałabym tę książkę młodszym czytelnikom, tak powiedzmy 14 lat, może troszeczkę nawet młodszym, ponieważ to jest przyjemna historia, ale ona nie wnosi niczego nowego do mojego życia. Na pewno bawiłam się przy niej bardzo dobrze, ponieważ książka jest napisana w bardzo zabawny sposób, momentami czuję się jak bohaterka, natomiast nie było to nic zaskakującego dla czytelnika w moim wieku. Kolejna książka to klasyk literatury dziecięcej, czyli W Dolinie Muminków. Ja sobie zamówiłam jeszcze dwa poprzednie tomy, natomiast jeszcze ich nie przeczytałam. Ten akurat miałam na miejscu, więc ten przeczytałam, to jest trzeci tom, natomiast one jakoś bardzo się ze sobą nie łączą, trzeba znać postacie i ja postacie znałam, bo oglądałam bajki. Podobała mi się ta książka, nie jest to taka miłość, jaka jest w moim sercu w stosunku do Mikołajka, którego kocham, uwielbiam i który towarzyszył mi przez moje dzieciństwo, ponieważ ja Muminków się kiedyś bałam, bardzo bałam się Buki i dlatego nie chciałam czytać i nie chciałam oglądać tej bajki. Jeżeli ktoś z Was lubi literaturę dziecięcą albo ma młodszego brata, siostrę, to myślę, że fajnym prezentem będą te nowe wydania z naszej księgarni, bo pewnie gdyby nie one, to bym nie kupiła tej książki. Kolejna książka to Śniadanie u Tiffany'ego. Jest to książka, którą ja chciałam przeczytać od bardzo dawna, ponieważ ja bardzo lubię film. Lubię przede wszystkim ze względu na grę aktorską Audrey Hepburn, ponieważ ja nie jestem wielkim kinematografem. Ja nie jestem wielkim kinomanem, ale mimo wszystko podobał mi się bardzo film i dlatego chciałam sięgnąć po oryginał. I sięgnęłam po oryginał. Jest to Zbiór opowiadań, ponieważ tutaj są 4 opowiadania. Śniadanie u Tiffany'ego jest tym najdłuższym, ono ma nieco ponad 120-130 stron. I powiem, że nie byłam zachwycona. Na pewno jest to fajny wgląd na życie Holly Golightly, którą ja bardzo lubię jako postać już w filmie Śniadanie u Tiffany'ego. Natomiast tutaj ona jest przedstawiona troszeczkę inaczej. Ta jej historia jest bardziej rozłożona na czynniki pierwsze, mamy wytłumaczone lepiej jej zachowanie, ponieważ w filmie mam wrażenie, że to jest bardzo niedopowiedziana kwestia, ale mimo wszystko to nie jest książka, która jakoś bardzo mi się podobała. Ja, tak jak wiecie, ja nie przypadam za opowiadaniami, po prostu nie przypadam za krótkimi formami, a no, opowiadanie, które ma 120 stron, jest siłą rzeczy krótkie. Brakowało mi tutaj kilku rzeczy, natomiast myślę, że obejrzenie filmu i przeczytanie książki jest bardzo dobrym wyborem, ponieważ one tak naprawdę się ładnie tak dopełniają i nie zdziwcie się, że to opowiadanie jest inne niż film, ma troszeczkę inny wydźwięk. Natomiast jeżeli lubicie film, to myślę, że warto jest sięgnąć po opowiadanie, żeby troszeczkę lepiej zrozumieć postać Holly. Kolejna książka to coś, nad czym chciałabym się troszeczkę rozgadać, bo jest to książka Wierzyliśmy jak nikt. Książka, która trafia do dwóch moich ulubionych książek tego roku. Mam tutaj na myśli Przeminęło z wiatrem, no i właśnie ta książka, która w tym miesiącu zawitała w tej topce. Jest to książka, która skupia się na AIDS, czyli na chorobie związanej z upośledzeniem układu odpornościowego. Jest to książka, która ma dwie linie czasowe. Linię czasową z 1985 roku i z 2015 roku. Linia czasowa z 1985 roku opowiada historię Yale'a, który jest dyrektorem chicagowskiej Galerii Sztuki. Jak się pewnie domyślacie, on jest homoseksualistą i mimo że Chicago nie jest stanem, w którym tak naprawdę znajdowało się to epicentrum choroby, jakiej jest AIDS, rozprzestrzeniania się wirusa, jakim jest HIV, to mimo wszystko Chicago również, jak w inne miejsca, zostało dotknięte tą chorobą. I powiem Wam szczerze, że to jest książka, po której ja się nie spodziewałam tyle treści, bo ona między wierszami, podobnie jak w książkach Sylwii Plath, ma mnóstwo treści, która jest niezapisana. Tutaj jest mnóstwo bardzo ciekawych cytatów. Książka jest napisana w sposób, dialogi są napisane w sposób potoczny. To jest rzecz, na którą zwróciła mi uwagę Anna z Bestsellerek i faktycznie jak się nad tym zastanowię, to się z tym zgadzam. Natomiast te dialogi są momentami bardzo śmieszne, do tego stopnia, że ja się śmiałam do rozpuku przy jednym z cytatów. I powiem Wam szczerze, że to jest książka, po której ja się spodziewałam, że ona mi się podoba, ale nie spodziewałam się, że aż tak bardzo. Jeżeli chodzi o tę linię z 2015 roku, to tam poznajemy jedną z bohaterek, która również znajduje się w linii czasowej z 1985 roku, która próbuje dotrzeć do swojej córki, która niestety ją odrzuciła, która ją wycięła ze swojego życia. Więc bardzo lubię w tej książce to, że oprócz tego, że mówimy o AIDS, to mówimy też o innych ważnych sprawach. Ta książka rozpoczyna się dosyć nietypową sceną, ponieważ rozpoczyna się sceną pogrzebu. I tak naprawdę jest to bardzo ciężka książka. Ona nie jest najłatwiejsza w odbiorze. Ona bo po prostu mówi o rzeczach, które nie są dla nas łatwe.
z którymi dalej się zmagamy, mimo że mamy 30 lat później, 35 lat później, to i tak ta choroba dalej jest wśród nas. I to jest temat na długą rozmowę. Ja o Wierzyliśmy jak nikt mogłabym mówić naprawdę bardzo, bardzo długo, ale nie chcę, żeby ten wrap-up był aż tak bardzo długi. Za jakiś czas na pewno zrobię filmik o książkach, które podbiły moje serce i myślę, że tam prawdopodobnie powiem więcej na temat tej książki. Kolejna książka to coś, co również zaliczamy do literatury dziecięcej, bo mam tutaj Rillę ze Złotego Brzegu, czyli ostatni, dla mnie ostatni tom Ani Zielonego Wzgórza. Ja jakiś czas temu nagrałam cały osobny filmik na temat serii o Ani z Zielonego Wzgórza, natomiast w tamtym momencie byłam w połowie Rilli. Teraz już ją skończyłam i mogę szczerze powiedzieć, że ta książka wraz z Anią Zielonego Wzgórza trafia do mojej topki. Rilla jest napisana w troszeczkę inny sposób. Rilla też jest całkiem inną postacią. Jakbyśmy zabrali Anię i Rillę, to w ogóle nie są podobne dziewczyny. Mam tutaj na myśli Anię, młodą Anię, <laughs> bo oczywiście Rilla jest córką Ani Zielonego Wzgórza. I powiem Wam szczerze, że to jest książka, po której nie spodziewałam się aż tyle smutku, bo ona jest bardzo smutna, ponieważ tutaj akcja dzieje się w trakcie I wojny światowej. Mamy przedstawiony obraz młodych chłopców, którzy zaciągają się do wojska, mamy te rozterki, które znajdują się w ich głowach, mamy Rillę, która podejmuje się rzeczy, której prawdopodobnie nigdy by nie zrobiła, gdyby nie to, że w jej głowie zachodzą pewne zmiany, to, że ona się rozwija. Ponieważ Rilla jest jedynym dzieckiem Ani, który nie jest aż tak bardzo ambitny. To znaczy nie wyrusza na studia, nie ma zamiaru tak naprawdę nic robić, ponieważ ona jest troszeczkę bezpłciowa na początku, ale im dalej, tym lepiej. I powiem Wam szczerze, że jeżeli nie podoba Wam się Ania ze Złotego Brzegu i Dolina Tęczy, to przeczytajcie je, przeczytajcie nawet jakieś streszczenie, bo Rilla to jest coś, co naprawdę warto jest przeczytać, bo to jest też trochę inna książka. Ona się na pewno bardzo różni od innych serii właśnie Ani Zielonego Wzgórza. Natomiast ja Wam bardzo polecam Rillę, chociaż nie do końca podoba mi się zakończenie. Ale to jest temat na inną rozmowę. Kolejna książka to Dziewczyna z wieży, czyli coś, do czego zabierałam się bardzo długo, ponieważ ja Dziewczynę Niedźwiedzia i Słowika czytałam rok temu. Natomiast do Dziewczyny z wieży miałam 3 podejścia i za trzecim razem mi się wreszcie udało. W przypadku tej książki mamy to samo, co ja odczuwałam w trakcie Niedźwiedzia i Słowika, czyli że początek jest bardzo wolny, on jest dosyć niepozorny, a potem pod koniec Katherine Arden robi coś, co sprawia, że człowiek jakby szczena opada, tak? Jakby to, co się dzieje na końcu, jest nie dość, że piękne, nie dość, że bardzo aktualne, to jeszcze zaskakujące. I tak naprawdę więcej mówić chyba nie muszę na temat tej książki, bo to jest kolejna część. Niedźwiedź i Słowik to jest historia Wasi. Wasi, która jest młodą dziewczynką, która jest troszeczkę wyrzutkiem rodziny, ponieważ trochę się ją uważa za wariata, świra, natomiast, no, jak się domyślacie, ona oczywiście wariatem ani świrem nie jest. To jest też książka, która jest świetna dla fanów rosyjskich legend, rosyjskich klimatów, Ja też za bardzo się na tym nie znam, więc nie będę tutaj jakby specyfikowała, o co mi chodzi. Natomiast mamy tutaj rosyjskie jakieś baśnie, legendy poruszone, więc myślę, że jeżeli lubicie takie rzeczy, to to jest coś dla Was. Dziewczyna z wieży podobała mi się bardziej niż Niedźwiedź i Słowik i to jest warto zaznaczyć. Kolejna książka to Zabić Drozda i 100 lat samotności, na temat których robiłam osobnego reading vloga, więc tutaj totalnie tak szybciutko. Zabić Drozda wystawiłam ocenę 4 na 5 gwiazdek, ponieważ nie podobał mi się do końca początek. On był bardzo chaotyczny, bardzo inny niż ta druga część książki, która jest przecudowna. Natomiast w momencie, w którym dochodzimy do pewnych rozdziałów i tutaj osoby, które czytały tę książkę, wiedzą, o które rozdziały mi chodzi, to ja jestem kupiona. Ja w ogóle uwielbiam takie sceny, to jest coś, co trafia w jakby moje serce czytelnicze, to jest coś, o czym ja po prostu lubię słuchać, czytać, oglądać. Natomiast od razu zastrzegam, że aby przeczytać Zabić Drozda, trzeba mieć podstawową wiedzę na temat walki z rasizmem w Ameryce, ponieważ u nas w szkole aż tak bardzo się o tym nie uczy. A tutaj to jest przedstawione jakby dla czytelnika, który mieszkał w Ameryce i który troszeczkę, no chyba mogę to powiedzieć, żył po prostu w latach 60., kiedy to zostało wydane, ponieważ to jest książka z lat 60. Ja już trzeci raz mówię o tym na filmie, ale polecam Wam obejrzeć sobie filmik o Emmecie Tillu, który jest po prostu bardzo ważny i myślę, że on ładnie wprowadza do historii Zabić Drozda. Ja bardzo lubię sposób narracji, bardzo lubię, że to jest przedstawione z punktu widzenia młodej dziewczynki, ponieważ daje nam to troszeczkę inny widok na całą sprawę związaną z walką kulturową. Kolejna książka, tak jak już Wam zapowiedziałam, to 100 lat samotności, czyli jedna z najtrudniejszych książek, jakie miałam okazję czytać. I już Wam na vlogu też o tym mówiłam, ale bardzo Wam polecam znaleźć sobie drzewo genealogiczne tej rodziny, ponieważ jest to historia, zasłaniam Wam tytuł, jest to historia rodziny, która przenosi się w pewne miejsce, natomiast jest to rodzina, która jest niestety naznaczona pewną klątwą, według której któreś z pokoleń, któreś dziecko miałoby się urodzić ze świńskim ogonem. I to jest tak naprawdę tyle. Nie musicie nic więcej wiedzieć na temat tej książki. Myślę, że to jest jedno zdanie, które idealnie podsumowuje tę historię. To jest też książka dla bardziej wymagającego czytelnika, dla dorosłego czytelnika. Tak jak mówię, dałam 4 na 5 gwiazdek i myślę, że to jest bardzo dobra ocena, jako że nigdy wcześniej nie miałam styczności z tego typu literaturą. Kolejna książka to <laughs> Zwycięzca bierze wszystko i to jest książka, której tytuł sprawia, że ja za każdym razem mam piosenkę Abby w głowie, The Winner Takes It All. Natomiast jest to trzeci tom serii o Dorze Wilk, o heksalogii o Dorze Wilk. Jest to tom, który rozpoczynał się pięknie, który miał bardzo ładny klimat i Aneta Jadowska stworzyła coś, co bardzo uderzało w moją estetykę.
Mam tutaj na myśli pierwsze kilka rozdziałów. Natomiast im dalej, tym niestety gorzej. Były tu pewne rzeczy, których ja totalnie nie rozumiem. I powiem Wam szczerze, że niestety poszło to w stronę, którą ja nie chciałam, żeby to szło. Niestety Dora Wilk jest dalej bardzo wyidealizowaną bohaterką, coraz bardziej niestety. Czy się dobrze bawię czytając te książki? Jak najbardziej. Czy czuję się źle czytając te książki? Nie, jakby naprawdę czuję się świetnie czytając te książki. One sprawiają, że dla mnie to jest guilty read, tak? Niektórzy ludzie lubią czytać romanse, ja lubię czytać takie książki w formie guilty readu. Bardzo lubię ilustracje, które znajdują się w tej książce, w ogóle w tych książkach. One są przepiękne i one dają takiego niezwykłego charakteru całej serii. Nie będę mówiła, o czym jest ta książka, bo nie chcę Wam nic spoilerować, ponieważ ona zaczyna się w takim momencie, że musiałabym Wam powiedzieć, co się stało w drugim tomie. No a nie chcę. Także bawiłam się wyśmienicie czytając tę książkę, znalazłam mnóstwo rzeczy, które mi się nie podobały, więc tak jak widzicie, mam bardzo dziwny stosunek do tej heksalogii. Kolejna książka to coś, co polecała mi moja przyjaciółka już jakiś czas temu i są to Okruchy dnia. To jest autor, który został nagrodzony Nagrodą Nobla, tak jak możecie tutaj zobaczyć na okładce jest naklejka. I powiem Wam szczerze, że nie spodziewałam się czegoś takiego. Słyszałam, że ta książka jest nudna i to właściwie jedyna rzecz, o której słyszałam. To jest historia kamerdynera, który bardzo na poważnie bierze swoją pracę. On całe swoje życie dedykuje pracy. On tak naprawdę, no, można powiedzieć, że nie ma życia poza byciem kamerdynerem. To jest historia o godności w szerokim tego słowa znaczeniu. I jest to książka, która podbiła moje serce. Nie spodziewałam się, że tak będzie, bo faktycznie zgadzam się, że ta książka naprawdę momentami jest nudna, ponieważ to jest taki coś à la dziennik pana Stevensa i powiem Wam szczerze, że nie spodziewałam się, że to aż tak bardzo mi się spodoba. To jest łatwa w odbiorze książka, nie miałam żadnego problemu z językiem, nie miałam żadnego problemu z historią. Byłam w stanie sobie wszystko wyobrazić i myślę, że to jest świetna książka i to jest jedna z takich książek, które powinna przeczytać każda osoba, która jest wrażliwa na sztukę. Takie jest moje zdanie i myślę, że ta książka trafi do wielu, wielu osób. Mało osób ją czyta, wiem tak naprawdę, że tylko Anna ją czytała na BookTubie, ale mogę się mylić, po prostu może ktoś ją czytał, a ja nie trafiłam na filmik, w którym ta osoba mówiła o tej książce, ale myślę, że to jest książka, którą warto jest się zainteresować. Akcja tej książki dzieje się w latach 30. XX wieku, więc niejako wkraczamy w czasy wojny. Mamy tutaj również poruszony temat Hitlera, mamy tutaj poruszone różne inne tematy, mamy też relację damsko-męską, która jest w trochę inny sposób przedstawiona. Jeszcze się chyba z takim czymś nie spotkałam, ale jest to na pewno coś bardzo ciekawego. I mam nadzieję, że Wy również sięgniecie po tę książkę, bo powiem Wam szczerze, że to jest jedna z tych książek, którym z czystym sercem mogę dać 5 na 5 gwiazdek. I już ostatnia książka, czyli Dracula, klasyk z 1897 roku. Największy problem z Draculą jest taki, że my wszyscy przeżyliśmy erę wampirów, czyli rok 2010, I wszyscy dokładnie wiemy, o co chodzi w Drakuli. Tak naprawdę nie jest dla nas wielkim zaskoczeniem, co się dzieje z osobami, z którym się coś tutaj dzieje w tej książce. I czy to jest coś złego? Myślę, że nie, bo tę książkę po prostu czyta się świetnie. Ja co prawda nie czytałam jej, tylko słuchałam, natomiast mimo wszystko uważam, że była to cudowna przygoda. Natomiast jeżeli miałabym coś powiedzieć, to to, że nie podobało mi się zakończenie. Uważam, że zakończenie było niesatysfakcjonujące. Cała książka jest utrzymana w bardzo mrocznym klimacie, a to zakończenie jakby nie wiadomo czemu nie było aż tak mroczne, jak ja bym się tego spodziewała. I to jest książka prowadzona w formie dzienników i listów, więc jest to forma takiej spowiedzi naszych bohaterów. Mamy tutaj kilka dzienników, kilkanaście listów i mamy tutaj wszystko opisane w bardzo jasny sposób, bo te osoby same przed sobą nie chciały niczego ukrywać. Fajna forma, bardzo ciekawe przedstawienie, jeszcze lepiej napisana. Jest to tak naprawdę jedna z książek, które wprowadziły nas w te mroczniejsze klimaty literatury. I warto zaznaczyć jedną rzecz, że ta książka nie jest nudna. Mam wrażenie, że w niej naprawdę dużo się dzieje. To nie ma czegoś takiego, że mielibyśmy jakieś wydłużone tematy i nie ma czegoś takiego tutaj. Jeżeli ktoś z Was się tego boi, to mówię szczerze, nie ma czegoś takiego. Jest to naprawdę bardzo ciekawa książka, w której jest mnóstwo wątków. Momentami jest straszna i przerażająca, ale to jest jeden z klasyków, który naprawdę warto jest przeczytać. Tak jak mówię, nie do końca podobało mi się zakończenie i właśnie z tego względu dałam jej 4 na 5 gwiazdek, a nie 5 na 5, ale myślę, że o Drakuli będę nieraz jeszcze myślała. Słuchajcie, zdążyłam nagrać już ten film, ale coś mi cały czas nie pasowało. Gdzieś mi brakowało jednej książki i faktycznie mi jej brakowało, bo była to Gra Anioła. Gra Anioła jest to jedna z książek z cyklu Cmentarze Zapomnianych Książek. Jest to książka, w której poznajemy nieco lepiej pierwszego właściciela tej księgarni, którą poznajemy w Cieniu Wiatru. Natomiast nie jest on główną postacią. Główną postacią jest autor książek, jest pisarz, który niestety nie dość, że przechodzi pewne wypalenie zawodowe i tak naprawdę żyje tylko i wyłącznie pisząc, to okazuje się, że jego życie jest troszeczkę połączone z losami pewnego innego pisarza, który żył wcześniej, przed nim, kilkanaście lat wcześniej, kilkadziesiąt lat wcześniej. I powiem Wam szczerze, że o ile początek był dla mnie bardzo rozczarowujący, tak końcówka już mi się bardzo podobała. Jest to książka, w której tak naprawdę nie do końca wiadomo, co jest prawdą, a co nie. I trzeba ją czytać, będąc bardzo skupionym, żeby rozumieć dokładnie, o co w niej chodzi. Bo część rzeczy jest wyobrażeniem naszego pisarza, a część rzeczy to wydarzenia, które miały faktycznie miejsce. Bardzo podobało mi się zakończenie tej książki, mówię tutaj już o ostatniej scenie. I zaraz po zakończeniu czytania tej książki wydawało mi się, że jednak Cień Wiatru mi się bardziej podobał. Natomiast teraz, kiedy już minęło troszeczkę czasu, mam wrażenie, że te książki są różne, całkowicie inne. Bo oczywiście język jest znowu przepiękny i taki, który naprawdę Moim zdaniem zasługuje na duże wyróżnienie. Natomiast te historie są całkiem inne. Dużo osób zarzuca Zafonowi, że robi cały czas te same książki i jakby to się czyta, jakbyśmy kolejny raz mieli tę samą historię. A ja nie odnoszę takiego wrażenia, bo o ile mamy tutaj faktycznie pewne schematy, które prawdopodobnie będą powielane również przez inne książki, to i tak mam wrażenie, że to jest coś innego i że to jest książka na tyle wyjątkowa, że nie porównywałabym ich aż tak bardzo do siebie. I jak widzicie, ta książka jest nieco grubsza od poprzedniego tomu, natomiast jest równie piękna i warto po nią sięgnąć.
W tym miesiącu dobrałam sobie bardzo różnorodne książki. Mam wrażenie, że rzadko kiedy mam tak podzielonego wrap-upa, bo tak naprawdę mam książki począwszy od literatury dziecięcej przez literaturę młodzieżową do literatury klasycznej. I mam nadzieję, że taka forma się Wam podobała. Jeżeli czytaliście którąś z tych książek, możecie mi dać znać w komentarzu. Napiszcie mi również, jakie książki Wy przeczytaliście w kwietniu. Ja sobie bardzo chętnie poczytam te komentarze. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!